Były czasy, kiedy Rumia była uznawana za kurort klimatyczny, Luftkurort, i były to czasy pruskie, czyli przełom XIX-XX wieku. Wtedy wiele wskazywało na to, że Rumia podzieli trochę los Sopotu i stanie się takim interesującym turystycznie miejscem, do którego wiele osób będzie przyjeżdżało, aby tutaj wypocząć. Te walory, które zdecydowały o takim charakterze na przełomie XIX i XX wieku, skupione były w Dolinie Zagórskiej Strugi, czyli takiej formacji geograficznej, tak ją nazwijmy, która rzeczywiście pozwala Rumianom, ale i gościom poczuć się troszkę, jakby byli w Bieszczadach. Dolina Zagórskiej Strugi jest otoczona wzgórzami morenowymi, dochodzącymi do 100, a nawet więcej metrów nad poziomem morza, więc rzeczywiście można się tu poczuć troszkę jak w takich niskich górach. No a z drugiej strony mamy bardzo blisko Zatokę Gdańską i te dwa czynniki zdecydowały, że wiele osób się tym miejscem zainteresowało pod kątem właśnie takim turystycznym. Z kolei nie bez znaczenia był też fakt, iż pod koniec XIX wieku Rumię przecięła linia kolejowa, co ułatwiło dojazd do tego miejsca, co też przyczyniło się do tego, że po prostu ludzie zaczęli tutaj przyjeżdżać. Na przełomie XIX i XX wieku w Rumi zaczęły powstawać restauracje, hotele, gospody, różnego rodzaju infrastruktura turystyczna i przyjeżdżali tutaj ludzie zarówno z okolicy, jak i z innych części Prus czy Cesarstwa Niemieckiego w tamtym już okresie i oczywiście goście także z Europy, co wiemy dzięki zachowanym pocztówkom z tego okresu, które adresowane są i pisane w bardzo różnych językach. Taki wśród wielu interesujących obiektów, które w tym okresie kurortowym powstawały na terenie Zagórza i Szmelty, jest też Zagórski Zakład dla Alkoholików, dla osób uzależnionych od alkoholu. Był to pierwszy tego typu obiekt na terenie Pomorza, wybudowany w czasach pruskich, który właśnie starał się leczyć ludzi, którzy mieli problem z alkoholem. Wówczas taki temat alkoholizmu dopiero się zaczynał. Wcześniej nie postrzegano problemu nadmiernego spożywania alkoholu jako jakiś szczególnie kłopoczący ludzi, po prostu pito alkohol i tyle. Pod koniec XIX wieku zaczęto zauważać, że jest to jakiegoś rodzaju problem. I ciekawostka, jak właśnie próbowano leczyć z tego alkoholizmu. Otóż głównie przez ruch na świeżym powietrzu, przez zajmowanie czasu różnego rodzaju robotami w gospodarstwie i tak dalej. No i za to wszystko, za te wszystkie przyjemności trzeba było oczywiście płacić, ponieważ pobyt w takim obiekcie nie był darmowy, był płatny, był to obiekt prywatny. No i funkcjonował przez wiele lat. W Okresie polskim, czyli w okresie międzywojennym, ten obiekt, w którym znajdował się zakład dla alkoholików, przekształcono w szkołę gospodarczą. Później podczas okupacji miejsce to najprawdopodobniej służyło za jakiegoś rodzaju fabrykę albo magazyn, a w 1945 roku zostało niestety przez wycofujące się wojska niemieckie wysadzone i w ten sposób Rumia straciła kolejny interesujący obiekt, kolejny interesujący zabytek, który dzisiaj mógłby służyć do opowiadania o jej dziejach. W tym momencie znajdujemy się na stokach Góry Markowca. Tutaj przez wiele lat królował tor saneczkowy, królował tor taki dla narciarzy. Wykorzystywane było to miejsce wybitnie turystycznie, sportowo. No i oczywiście istnieje legenda, która mówi o tym, że Góra Markowca być może skrywa jakieś tunele. Patrząc z takiego dość naukowego punktu widzenia, raczej stawiałbym, że były to jakiegoś rodzaju tunele techniczne skrywające różnego rodzaju okablowanie i tak dalej, ale w Rumi żyje wiele osób, które twierdzi, że rzeczywiście to miejsce skrywa tego typu tajemnice i rzeczywiście tutaj można było się skradać jakimiś rodzaju przejściami.